Dziś będzie o takim temacie no śmierdzącym, wstydliwym. Rzadko bowiem publicznie rozmawia się o ubikacji, o szalecie, o toalecie, no bo to temat taki dosyć, no nieprzyjemny, no śmierdzący, śmierdzący. Ale zauważ, pewnie zauważyłeś gdzieś nawet na YouTubie w filmikach z Japonii, albo chyba z Chin też, ale z Japonii na pewno, że inaczej budowane są te właśnie ubikacje w ogóle publiczne i te domowe, inaczej niż tutaj w Europie. W Europie sedes ma kształt jak gdyby siedziska, na którym się siada na to i robi się to, co się tam robi, bach, bach, potem się spuszcza wodę, no i załatwiona sprawa ta śmierdząca. A w Japonii ubikacja miejska ma postać takiej dużej płyty posadzki, na której, na którą, no jak to, no posadzki, podłoga. I w podłodze są takie dwa miejsca na stopy. Między stopami troszkę dalej jest otwór, gdzie robisz bach, bach. Spuszczasz wodę, oczywiście wycierasz tam jeszcze dupsko w międzyczasie, no o tym już nie mówię. Ale robisz to w pozycji kucąc, ku, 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 kucnej, tak? To trzeba kucnąć, żeby załatwić potrzebę fizjologiczną, bo wygodniej. Podobno, podobno takie argumenty ma gościu, a jeden z autorów, z aktorów, który występuje w takich serii filmików instruktażowych Castoramy. Podobno tam w Japonii jest to na wzór mm, dawnych czasów, kiedy człowiek żył w zgodzie z przyrodą, z naturą i zgodnie z naturą załatwiał właśnie te swoje mm, sprawy osobiste, te fizjologiczne. Na sedesie, natomiast tutaj europejskim, kiszka stolcowa jest niepotrzebnie zagięta pod kątem prawie prostym, co bardzo ułatwia wypróżnianie. I rzeczywiście tu, jak nieraz się rozmawia o tym tak trochę żartem, to niektórzy ludzie mają problemy z opróżnianiem się i mówią, że podczas tej czynności oczy prawie im wychodzą na wierzch. Tak się napina, że oczy jak u żaby chcą wyskoczyć na, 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 na wierzch. No, może. Tenże autor proponuje zbudowanie takiego podnóżka, podstawka pod nogi, które znacznie ułatwia załatwienie tej, tej sprawy. A jak to proponuje? No to zobacz, tutaj zrobiłem skrót z jednego z tych filmików mm, Castoramy. Zresztą, no zobacz sam, no.
Na początku na kantówce o wymiarach pięć na pięć odmierzam trzydziestodwucentymetrowe kawałki. Następnie w sklejce o wymiarach trzydzieści dwa na siedemdziesiąt wycinam półokrąg. Teraz z kantówek skręcam nogi, po czym łączę je z naszą sklejką.
Dla wzmocnienia konstrukcji dłuższą kantówkę przykręcam od spodu. Pozostało już tylko całość polakierować i założyć zaślepki na łączniki meblowe. Jak widzicie na obrazku, gdy siedzimy na toalecie, to kąt pomiędzy nogami a tułowiem wynosi około dziewięćdziesiąt stopni, co utrudnia nam wypróżnianie. Jeżeli jednak chcemy zrobić coś dla naszego zdrowia, to wystarczy, że pod nogi podłożymy nasz podnóżek, który zmniejszy ten kąt do około czterdziestu pięciu stopni.
Tak, taki podnóżek możesz sobie zrobić też, prosta rzecz. Prawdopodobnie ułatwia to załatwianie sprawy. A póki co do miłego następnego... Nie, do zobaczyska, tylko do zobaczyska.